Gdzie?
Słucham?
Gdzie masz wszystko?
Nie, chodzi mi o to, że ten.
Gdzie ty jesteś? A, tu. Wacław.
O kurwa. Że ja ich będę kurwa bił 5 lat, bo to patrz kurwa, je.
Nie!
Na początku zbieraj tylko białe rzeczy, szarych to nawet się nie opłaca zbierać.
Okej.
A później to nawet w ogóle nie będziemy zbierać takich rzeczy, tylko kurwa żółte, rzadkie. No i możesz mieć dwie bronie.
Łuk mogę mieć jeden.
Ale nie, ale możesz mieć dwa, ten. Jak wejdziesz sobie w ekwipunek, to masz obok broni masz jakby jedynkę i dwójkę.
No. Aha.
No i możesz mieć dwie typy broni.
Aktualnie mogę mieć jeden. I guess.
Jak jeden. Zmiana broni. Jak masz.
A pod którym to jest?
No nie, jak masz ekwipunek,
No, czy wiem, że tam, ale chodzi mi, to jest co, 1, 2, czy jak to działa?
no jeden, dwa, no po prostu w klawiszologii musisz sobie zmienić po prostu na jakiś przycisk. Ja to mam pod myszkę.
Czekaj, gdzie to jest?
Ja mam to na myszce. Klawiszologia. Zmiana broni. To jest W główne, jeżeli chodzi o to.
W, ja?
No. I ja mam to pod myszką, bo ja mam ja mam pod myszką mapę i zmianę broni.
Zmiana broni, no. Zmianę broni to może dam sobie tu. I guess. No faktycznie jest.
O kurwa! Biją!
Nie, no to idę im plecy robić, to tak nie ma. Nie ma takiego bicia. Leży.
Kurwa, prawie zginąłem.
Chyba pójdę pod łuk. I guess.
No możesz iść przykładowo na blisko i na daleko po prostu. Bo i to jest ważne, że nie możesz iść tak jakby pod łuk i przykładowo miecz, bo tu muszą być po prostu dwie inne rzeczy są potrzebne do tego. Ginę!
Nie giń.
No kurwa, mam jeden mało życia.
Leżą. Spokojnie.
O, mam łuk. Prymitywny, ale łuk.
Prymitywny łuk, by the way.
O nie!
Klepią się. Klepa na łeb.
Dobra, tu coś mam.
Czekaj, bo tu quest jest. Odbiorę go.
To nie quest, to po prostu człowiek.
At harvest time, the whole village.
Znaczy ja po prostu go kliknę i idę dalej.
Wie.
Już to zrobiłem.
Kiedy kuźwa moją bronią, im kurwa pochodnią zadaje więcej obrażeń niż kurwa tym. Dobra, czyli górę mamy już zrobioną.
Wacław, masz mało życia, wiesz?
Wiem, dlatego będę musiał potki.
Musiałbyś popracować nad sobą.
Potki będę musiał sobie kupić. No i możesz sobie posprzedawać te wszystkie gówna, to co chcesz, to co nie.
Wiem, to już praktykowałem.
I'll hold your things for you.
Regeneracja energii.
Nie, to jest schowek.
So long!
A mi się ten koleś psuje. Tak.
If you're going out there, don't go unprepared. It is not safe. Buy what you need here.
No, później dostaniemy tę energię, taką zajebiaszczą. Będzie git. Dlatego jeżeli chcesz iść pod łuki, to włócznia jest zajebista do tego. Bo masz łuki zadają obrażenia kłute, to samo jak włócznie. I dlatego.
Czekaj, bo ja sprzedaję krab.
I to też jest ciekawe, żeby przykładowo nosić maczugę, musisz mieć i odpowiednią zręczność, i siłę.
Until next time.
Nie tylko daną tą.
These shrines are ancient.
O, zadanie tu jest.
Zadanie mi ucieka, halo.
We were leading our flocks home.
Dzięki.
A to zauważyłem, że to chyba,
O kurwa!
że aktywnie
Tam chyba nie idę.
to czemu? Poziom!
Też mam.
Weź sobie potkę.
Czekaj, bo strzelam w kruki.
To wrony. Czekaj, chodź tutaj.
Czarne to są kruki tylko.
To sobie poziom rozdysponujemy.
Gdzie, co, jak?
No, w bohaterze masz tutaj.
W umiejętnościach?
Nie, na początku weź sobie bohatera i masz zdrowie, energia, siła, inteligencja, zręczność. No i to, i jeżeli przytrzymasz trochę ten, to ci pokazuje ile co ci daje i tak dalej.
Jak chcesz, to masz broń i tarczę.
Czy gdzie mam, jestem w bohaterze, no i...
W bohaterze i masz po prawej. Jak masz...
No to wiem, tylko że mi tylko pisze, co to robi. W sensie obrona.
O, no i możesz sobie kliknąć. No nie, jak masz cechy, to masz zdrowie, energia, siła, inteligencja, zręczność.
Siła. Czekaj. No. Co jest potrzebne do łuku?
Zręczność. To ci nawet pokazuje, że podnosi zdolność ataku obrony i zwiększa obrażenia zadawane przez broń kłutą, a broń kłutą jest
Aha.
łuk.
Dobra.
No i masz jeszcze umiejętności.
To tam byłem na starcie.
No i łowy to jest mistrz walki łukiem i włóczni. Czyli obrażenia kłute. Alboś pod...
To co dalej?
Oj, idę.
Czekaj, bo w kamienie zacząłem strzelać jak pajac. Z łuku do mnie! Palwroty, typiarzu.
Czekaj.
Ale tu jest syfu dużo.
U! Jo! Prawie całe HP zabrałem mu. Zajebiście. A takiego dzika?
Dzik.
U, pół. A! Spierdalaj!
Leżeć, ruro.
One tak, z takim kurwa zajebistym slow motion kurwa opadają. Jep. Jep. A!
Ale. Jestem lepszy.
O! Skrzynia!
Tam też jest. Wiele was tutaj.
O, i...
Ja tu się walę. Chodź tu, satyr.
Weź sobie tę skrzynię otwórz.
Klepa na ryj! Najpierw to trzeba wyczyścić.
Masz po mnie, kurwa.
Tałatajstwo.
Masz po mnie. Też, kurwa, na początku wszystko leje jak cholera, a później...
Ale ja mam tak w każdej grze tak mam. Najpierw, żeby zbierać, to trzeba wyczyścić. Potem można się rozglądać i badać.
Okej, mam lepsza.
Skrzynka, co jest w skrzynce?
Tu masz broń. Tu masz ten.
Łopanie!
You have no more room. You have no more room.
Złoto!
Trochę go...
A nie masz już.
Your inventory is carry any more.
Powyrzucaj sobie te szare rzeczy po prostu z ekwipunku.
Szare rzeczy?
No. Szare, bo białe sobie możesz zostawić i sprzedać, a szare są najgorszym tym sortem.
A to są jakieś... Aha, to są jakieś części do zbroi, okej.
No i masz jeszcze takie żółte, to są po prostu trochę rzadsze. No i później masz zielone, niebieskie i tyle.
Okay. Butarza je. Dobra, to na razie pobiegam może w ten sposób. Miedziana bransoletka. Skórzana koszula. Dobra. Co to? Co za światełko?
Kliknij. Kaplica doświadczenia.
<laughs>
I mam...
To nie brzmi dobrze, słuchaj. Kaplica doświadczeń.
To po prostu
Klepa na ryj! Jak się tarczy używa?
nie używa się tarczy.
To po co mi ona?
Ona ogólnie ci ten...
Aha. Tak telekinetycznie, tak?
Ona ogólnie jest. Tak.
Okej. Kurwa. O, chodź tu. Chodź tu!
Nie. Ła!
Klepa na ryj! Leżeć, kurde. Przyszedł stary z mlekiem.
Która może to denerwować, że trudno się namierza niekiedy przeciwników.
Te, już się zdążyłem nauczyć.
Bierzesz coś, bo tu nic dla mnie nie ma aktualnie.
Wezmę może...
You can't hold any more.
Aha. Chyba nie.
O!
Co to za dobre stworki? Jakieś OP stworki.
Boss.
Jestem w pułapce! O.
Your inventory is full.
Też
Jak się używa potki?
pod 9 i 0.
A, widzę. O, hej.
O.
A human face! Good fortune finds me even in the darkest places of Greece.
Zadanko.
I believed I was counting my final hours.
Łopanie, ile tu itemów?
Czy coś...
Możesz sobie wziąć.
Dzięki za pozwolenie.
Nie no, jak chcesz, to tam mogę to wziąć i możemy wrócić po prostu teleportem do miasta. Tam posprzedawać.
Mógłbyś to wziąć, bo ja nie mam miejsca w ekwipunku akurat.
To chodź jeszcze posprawdzamy tutaj.
Specjalnie, bo... Czekaj, bo mogę coś założyć. O. Gdzie mogę to dać? A tu to się goni. Mam lepszy itemek pod to.
Włócznia.
Dobra. Okej.
To jeszcze weźmiemy. I poczekaj. Wejdź w to.
Wszedłem. No i?
I do Helos. Masz?
Nie. Przez to przechodzę.
No to kliknij L i...
A, teraz. Jezu, jak to się namierza beznadziejnie.
Wiem.
Ja pierdolę. Boż. O, quest.
Dobra, trzy.
Tellus still alive?
A, bo to jest...
If you're going out there, don't go unprepared.
Dobra.
It is not safe.
Sprzedaj.
Buy what you need here.
To tak. Będziesz chciał włócznie?
Możesz zostawić, sprawdzę.
Albo stój, stój. Chodź do mnie.
Potrzebujesz skórzanego napierśnika do zbroi?
No właśnie, chodź, zrobimy handel po prostu. Tak będzie łatwiej pomiędzy ten.
We shall see you again, I hope.
Bo będziemy sobie po prostu pokazywać, co mamy i tak dalej.
Bo ja mogę ci dać to.
Mam taki łuk. Trzymaj.
Łuk jest słabszy niż ja mam.
Włócznie mam.
Znaczy on ma szybkość, ma lepszą. Nie, wolniejszy jest. A to nie, to łuk nie.
Ale włócznie. Nie patrz na szybkość, na włóczni, bo ci przy łowach ci ten będzie o wiele szybciej.
Wiem, wiem. No to zbroję bym wziął.
No.
Włócznie.
No. To się sprzeda.
Chyba ten pierścień chyba zostawię ten, co ja mam, bo on mi daje więcej życia.
Ale to masz dwa pierścienie możesz mieć.
A to jakie ja mam? Ja mam, ale ja mam ten więcej życia i regenerację życia.
A to okej. Okej.
No. Ja mogę ci dać to, mogę ci dać też to.
No to handluj. Wiesz. O, to no to możesz dać. Bo to jest regeneracja energii, a ja mam pod energię.
To no to
Kliknę.
kliknąłem.
A.
A jeszcze go nie założę tej zbroi.
Danke. Nie?
Inteligencję muszę sobie zwiększyć.
A, bo to jest na ten.
Dobra, pójdę w inteligencję teraz. Mogę już ją założyć S. Dobra. Światła włożą korytarze.
Co sobie wystawię? To sprzedam.
Nie deszcz.
Już mam 1000.
Ja zaraz ci powiem, ile będę miał, jak to sprzedam.
So, what suits your fancy?
Ja pierdzielę, tu jest na 8. poziom. Za 24 tysiące!
Nie, potkę zostaw.
Czy ich popierdolili?
Ja mam aktualnie pieniądza
Czy ty masz... Czy ty masz wszystkie dodatki do gry?
I guess, że może mam.
Until next time.
Gdzie ty jesteś?
Bo... Nie, bo jestem koło tego, bo mi pokazuje, że mam jakąś broń do
A tu.
Monsters all over the village.
rzucania, a potrzebny jest dodatek Ragnarok.
Ja chyba go mam.
A
Ja chyba razem z dodatkiem kupiłem wszystkimi.
to nie. I na ten, kliknij ten i w taki złoty, żółty, tak dalej.
Czekaj, gdzie ja mam iść? No ja mam tylko Helos. Nic więcej.
Kurwa. Dobra, czekaj.
Border w Helos. No ja się tam przejdę, to nie jest daleko.
Nie, stój, stój, już idę.
Ja tam idę, biegnę tam już.
No i chuj. A...
Gonią mnie kruki. Nara, jestem szybszy, kurwa, łatwo z wami pajace.
Nie, bo ja zapomniałem, bo ja kurwa kładłem ten teleport, ja pierwszy przeszedłem i on się zamknął.
I tam, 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 tam.
Po prostu.
Już jestem koło tej jaskini. S, siema.
Kurwa, szybko, no. Czekaj. No, możemy iść dalej.
Gdzie my idziemy w ogóle? Lasy, Lakoniki, okej.
Idziemy do Leonidasa.
O, będziemy mu bronić, pomóc się przed tymi Persami.
O, trzeci poziom.
Ja już wbiłem dawno trzeci. Wbijam czwarty. Nienawidzę harpii.
O, idealne pióro.
Nienawidzę harpii po God of Warze, nie cierpię. Gardzę tymi szmatami.
No właśnie to, no i to właśnie to jest ten też fajny vibe, że tu masz właśnie te, no.
Znam te klimaty.
Wow! Ginę!
Nie giń.
Kurwa!
Spokojnie. Masz najlepszego strzelca we wsi.
No czemu we mnie?
<laughs> Nie wiem.
Co ja ci kurwa zrobiłem? Poczekaj sobie. Ja kurwa wszystko idę w ten.
<laughs> Kurwa, wyglądamy tak rozjebani.
A ja sobie to przybliżyłem.
Wyglądamy tak rozjebanie.
Siema.
No ja to jest pierwsza rzecz, którą zrobiłem w mieście, gdzie śmiałem się ze swojego ryja.
Siema, Eniu.
Nie, tu przyszliśmy, dobra, to tam. Drzewko, czemu nie mogę drzewka wziąć? The forest. Ej, idziemy na ten obóz do góry im zapierdolić.
Czekaj.
Nie ma, czekaj, ja się już klepię z nimi.
Tylko... No to... No kurwa.
A ja muszę za każdym razem klikać, o kur... Klepa na łeb. Wyjazd na chatę. I tyle. Zostaw go, ciulu. Zostaw go, kutasie analny. Zostaw. Zostaw, niedobry.
Chuj! Monitor mi się zaraz...
Thank you.
<laughs>
I was in a bit of a scrape.
I tak jakbyś kurwa nie zginął. To spierdalaj. Ui.
Nie ma tu nic chyba.
E.
Czy się jakbym grał w Gowa teraz?
<laughs>
<laughs>
Kurwa.
Powinniśmy to nagrywać, stary.
Nie, nie, nie chcę tego kurwa nagrywać. Uwierz mi, bo bym się tak...
Ale nie, to nie jest tak, że wiesz serię, tylko tak for lols od czasu do czasu się w to pogra.
Ach, daddy.
A! Nie, wziąłem coś.
Czy ciebie popierdoliło?
Skrzynka!
Money! O, to dla mnie. I chuj, zajebał.
No co?
Czekaj.
Jak się robi handel?
Chcesz... Po prostu kliknij na moją tą. Prawym i...
Klikam prawym. Czekaj, ja chcę sam spróbować.
Chuj już.
No klikam prawym, nic się nie dzieje.
Na... Kurwa. Prawym przyciskiem myszy.
No, klikam!
Na moją, ale nie na postać, tylko na tą ikonkę, gdzie masz po lewej stronie. Jak masz swój pasek HP i tak dalej, to masz na dole mój.
A, no to tego mi nie powiedziałeś.
Tak jak w Metinie. Chcesz?
Co chciałeś? Co ty chciałeś z tego, co to?
No właśnie. Mam lepszy.
To czy to?
Nie, mam lepszą zbroję. <laughs>
Aha.
Bo myślałem, że ja mam regeneracji 43, a tu jest 40.
<laughs>
O.
Ten czepek na jego mordzie, kurwa.
Weź się obróć.
Czekaj, obrócę się. Ten czepek na ryju, no nie mogę.
Czekaj. Czekaj, podejdę. <laughs> Ty kurwa uszy.
Boże. Boże, jakby był jakimś, nie wiem, zdegradowaną rangą i upośledzonym żołnierzem z Scoia'tael.
<laughs> Nie mogę.
Nie. Za dobre to było.
Ale tak się kurwa nie robi.
Czekaj, budziki klepie.
To ja harpię. O, już chciałem kurwa w ciebie strzelać.
Siema. Aha, tak kolegę traktujesz. Dobra, dobra, zapamiętam to sobie. Będziesz kiedyś coś chciał.
Mam harpię.
Rury analne.
Dobra, napierdalam pochodnią.
No i co? Gdzie idziemy w ogóle, bo nie wiem.
Idziemy dalej.
Wzgórza Lakonii, o, wiele.
Traveler, please, you must assist me.
Dobra, spierdalaj.
A strange illness.
O nie! Kurwa, śmierdzące gówna!
Boże.
No i chuj, zaraz ginę przez nich. Za kurwy.
To ile ty masz HP?
Ja? 409. A ty?
Ogólnie?
No.
Ja mam prawie 500.
No właśnie. No tylko...
O panie, God of War 2 vibes mam teraz.
No tak, tylko że... No i czemu wszyscy na mnie?
Co to jest? Halo za RNG! To przecież to nie jest winda z Gowa, żeby byli na mnie, no halo. Co to? Maczuga jakaś.
Ale nie, bo zręczność daje ci też życie. O to chodzi.
A.
No.
Okej. Skrzynka tu jest jakaś wysokiej jakości. Łapanie, ty! Halo!
Co?
Regeneruj się szybciej, ciuliku.
Ale masz te potki przecież.
Wiem, że mam potki, no ale mam też regenerację. Trochę szybciej nie zajmie tyle czasu. Skrzynka! Co my tu mamy?
Mały eliksir zdrowia.
O, plus 10 do ruchu masz. Do ruchu. Ha, ha.
Cs. Udany suchar, udany.
Ale nie,
Klepie bossa, kurde, nie boję się.
ale nie,
Leżeć.
ale to jest fajne, że wypadają rzeczy, te, które oni noszą.
No, w przeciwieństwie do Skyrima, czasami się to bagowało. I nie wypadały zajebiste itemy z przeciwników.
Gdzie o
Ja jeden eliksir sobie biorę.
gdzieś energii.
Dobra, czekaj, co ja tu mam? Jakiś łuk dostałem. Gorszy... Czekaj, co? Nie, no ten jest lepszy. Dobra, coś z tego ulepimy.